W dzisiejszym filmiku pokażę Ci, co to jest fastryga. To jest ścieg ręczny, który bardzo często będzie powtarzał się w filmach i podczas nauki szycia, szczególnie jeśli jesteś osobą początkującą, ale oczywiście nie tylko, bo wprawione krawcowe też fastrygę bardzo często stosują, ale osoba początkująca jak najbardziej powinna się z tym ściegiem ręcznym zapoznać. Ja tutaj będę używała kontrastową nitkę, żeby było to lepiej widoczne przed kamerą. Oczywiście do robienia fastrygi można użyć zarówno nitkę w podobnym kolorze, jak i nitkę kontrastową. To już ma mniejsze znaczenie, dlatego że jest to ścieg taki pomocniczy, tymczasowy, który potem zostanie usunięty i nie będzie widoczny. Odcięłam odpowiedni kawałek nitki, też nie może ta nitka być bardzo długa, musi być takiej średniej długości. Mam przygotowaną ostrą i dobrej jakości igłę. Tak przekładam tą nitkę, że ona jest pojedyncza, czyli jeden koniec jest wolny i on jest trochę krótszy, natomiast ten właściwa nitka jest dłuższa. Nawijam ten koniec nitki na palec, ten wskazujący. Robię takie nawinięcie, potem roluję w ten sposób z palca, robiąc takie <laughs> nagromadzenie słupów i ściągam w jedno miejsce i tworzy mi się taki solidny supełek. Najpierw pokażę w ogóle, jak ta fastryga wygląda, a później na podstawie kilku próbek pokażę, jak można ją zastosować w różnych sytuacjach. Fastryga to jest taki ścieg, który ma taką nazwę ścieg przed igłą, to znaczy to jest taka nazwa, z którą może się spotkać. Zaczynamy od wbicia w materiał i następnie wybijamy. Tak mniej więcej możemy robić równe takie wbicia, czyli zarówno na prawej i na lewej stronie ta fastryga może mieć podobną długość, czyli w ten sposób to wygląda i z drugiej strony ma podobny wygląd. I nie musimy robić tego tak, że wkuwam i wyciągam i za każdym razem robię właśnie wkuwam i wbijam i wybijam, tylko fastrygę możemy robić tak jakby hurtem, czyli mogę kilka razy wbić tą fastrygę, wyjąć i znów kilka razy. I tak naprawdę, czy te odległości będą idealnie równe, czy troszeczkę mniejsze, troszeczkę większe, ma to już takie mniejsze znaczenie. I ta fastryga też może być drobniejsza, może być taka rzadsza, może być gęściejsza. To wszystko zależy od tego, co fastrygujemy i w jakim celu tą fastrygę wykonujemy, bo fastryga może mieć różne przeznaczenie. No i na końcu tej fastrygi jeszcze ja tutaj wbiję bardzo blisko, zrobię na końcu takie kółeczko, dwa razy przez te kółeczko przełożę, zacisnę taki supełek, odcinam i ta fastryga jest jakby już wykonana. Wygląda to W ten sposób. I teraz przejdę do tego, żeby pokazać kilka przykładowych miejsc, gdzie tą fastrygę możemy zastosować. Oczywiście zapewne można znacznie więcej zastosowań dla niej znaleźć, ale takie przykładowe, a potem w czasie nauki szycia można ją stosować tam, gdzie będzie nam po prostu potrzebna. Pierwszym takim podstawową rzeczą, gdzie ją stosujemy, to jak łączymy boki albo jakieś w ogóle elementy naszych ubrań. To jest taka miniaturka spódniczki, wyobraźmy sobie, że to są boki spódnicy. I często robimy tak, że spódnicę chcemy sfastrygować, następnie mierzymy, patrzymy, czy nam pasuje, a następnie zszywamy szwem właściwym, maszynowym. Tak, to jest taka stara szkoła szycia, kiedy właśnie my przygotowujemy do miary. No i oczywiście te elementy możemy jeszcze spiąć dodatkowo na początku, ale ja już tu nie będę ich spinała, jedynie tylko wykonam fastrygę. Fastrygę zawsze trzeba wykonać w takim miejscu, w którym będziemy potem zszywać, czyli nie może być taka sytuacja, że sfastrygujemy 2 cm od brzegu, a potem zszywamy sobie centymetr od brzegu. No chyba że uznamy, że spódnica jest za wąska i musimy ją poszerzyć. Ale czyli fastryga przebiega w tym miejscu, gdzie będziemy szyć, jeśli akurat chodzi o fastrygowanie boków spódnicy. Zaczynam od tego, że powiedzmy mamy zszyć tą spódnicę centymetr od brzegu, więc fastrygę wykonujemy centymetr od brzegu. Jeśli to ma być przygotowanie do miary, to oczywiście w tym wypadku ta fastryga powinna być dość gęsta, żeby dobrze trzymała nam ten cały bok do zmierzenia, czyli tutaj zaczęłam może trochę za rzadko, ale ogólnie zrobiłabym tą fastrygę gęściejszą, jeśli chciałabym, aby to było później do zmierzenia. I wykonuję to po całej długości mojej spódnicy. Tak? Wyobrażam sobie, że to jest właśnie ta spódnica, którą potem będę mierzyła. Idę centymetr od brzegu, bo takim szwem potem będę zszywała. No i oczywiście tutaj, żeby mi się nie wypruło w czasie mierzenia, robię to zakończenie, taki mały supełek. I to robię z dwóch stron i potem spódnicę mogę przymierzyć. Wygląda to w ten sposób. Oczywiście to jest takie wstępne moje zszycie. To jest taki jeden ze sposobów wykorzystania fastrygi, kiedy robimy domiary albo łączymy dwa elementy jakichś naszych rzeczy, które szyjemy. Teraz kolejna na przykład sytuacja. Pokazuję to czasami na swoich filmach i to jest takie pomaganie przy wykonaniu innych czynności. Na przykład chcę podłożyć dół czegoś, tak? Czy nawet dół zasłony, dół spodni.
no, jakiekolwiek podłożenie. Tak? Tutaj mam przygotowane podłożenie, czyli podłożyłam sobie raz i dwa razy i to na przykład ma być zasłona. Boję się, że będzie mi się to przesuwało w czasie szycia, nie ufam szpilką, jeszcze nie za bardzo umiem, więc taki dół mogę sobie sfastrygować. I wtedy fastryguję nie tutaj, nie w środku, bo to będzie tak i tak będzie mi się ten krawędź przesuwała, tylko właśnie fastryguję krawędź tą, którą będę przyszywała, bo chcę, żeby ona solidnie mi tutaj była przymocowana. I wtedy już nie muszę robić tak gęsto, jak przygotowuję na przykład do miary, tylko mogę takim rzadszą taką fastrygą, która właśnie będzie mi to przytrzymywała, ale niekoniecznie musi być właśnie gęsta, bo ja nie będę nic przymierzała. Chodzi mi tylko o to, żeby ona pomogła mi zachować tą krawędź podczas potem przyszywania jej na maszynie. I potem też tą fastrygę będę wypruwała, więc też zależy mi na tym, żeby ona nie była taka gęsta, żeby te usunięcie jej później było znacznie uproszczone. No i tutaj to jest taki kolejny właśnie przykład, kiedy ja przygotowuję sobie daną jakąś rzecz do późniejszego oczywiście zszycia i w ten sposób ją wykorzystałam. Tak? Czyli to jest podłożenie, to jest bok spódnicy. Teraz inna sytuacja, kolejna. Zakładam kolejną nitkę. Teraz jest sytuacja, kiedy chcę wykończyć jakiś element, dekolt czy jakąś inną powierzchnię lamówką. Wstępnie tą lamówkę już przeszyłam, jedną część lamówki już przeszyłam i teraz muszę zagiąć tą lamówkę na krawędzi i tak przyszyć, żeby ta lamówka objęła mi tutaj właśnie, została ładnie doszyta do tej krawędzi. I boję się, że w czasie przyszywania będzie mi to jakoś się odchylało, że nie dam rady nad tym zapanować, więc znów przychodzi mi z pomocą ta fastryga. I znów szyję bardzo blisko tej krawędzi lamówki, czyli znów tam, gdzie potrzebuję, żeby to mi przytrzymało, to wykonuję fastrygę. Tutaj coś mi się, o tak. Czyli wiem, że chcę tą lamówką przykryć ten wcześniejszy szew, który szyłam. Wiem, że chcę, żeby ona tutaj była potem szyta na samej krawędzi, więc tutaj wykonuję tą fastrygę. I ta fastryga właśnie będzie takim pomocnym elementem, który podczas doszywania tej lamówki na maszynie będzie mi to wszystko trzymało. Czyli kolejny taki wykorzystanie. Oczywiście to wykorzystanie w każdej sytuacji jest bardzo podobne, bo ma na celu pomoc podczas szycia, przytrzymanie, żeby mi się nic nie odchylało, żeby mi się potem to wszystko ładnie zszyło, nie przepuszczało, tak, nie odchylało się tam, gdzie nie trzeba. No ale jakaś tam kolejna, też nie robię jej bardzo, bardzo gęsto. Tutaj no, można być średnie skoki można robić, w zależności od tego, jaki jest materiał, z czego jest lamówka, jak to wszystko się zachowuje.
I już przyszyłam wstępnie tak przygotowaną lamówkę sfastrygowaną. Mogę teraz podkładać pod maszynę i szyć i na pewno praca będzie ułatwiona. Kolejna rzecz to stabilizowanie. Wyobraźmy sobie, że to jest dekolt jakiejś mojej sukienki, bluzki, które chcę szyć. Akurat ja mam wykrojony tą próbkę dekoltu z bawełny takiej pościelowej, można tak powiedzieć, która jest dość stabilna. Ona mi się nie rozciąga, ale czasami mamy wykrojony dekolt, czy jakikolwiek inny łuk, czy spódnicy, czy bluzki, czy podkrój pachy z jakiegoś materiału, który bardzo się rozciąga, jest lejący i tutaj mi się wszystko zniekształca, rozciąga, a ja chcę temu zapobiec. W takich sytuacjach mogę wprowadzić tą fastrygę, czyli mogę zrobić fastrygę blisko krawędzi tutaj tego dekoltu i spowodować, że on mi ustabilizuje, czyli to będzie taka funkcja, że ta fastryga będzie trzymała mi ten dekolt. Ja oczywiście odpowiednio zaraz tą fastrygę naprężę, czyli napnę tą nitkę. Mogę też po wykonaniu tej fastrygi położyć ten dekolt, czy pachę, czy jakiś inny łuk, który jest fastrygowany, przyłożyć go do wykroju, ściągnąć tą nitkę w taki sposób, aby właśnie podkrój tej rzeczy pasował do tego wykroju. Będę wtedy widziała, że jest odpowiednio długi. I potem, jak już mam to w ten sposób ustabilizowane, mogę przystąpić do dalszego wykańczania, czyli na przykład mogę przyszywać obłożenie, czy mogę doszywać lamówkę, czy w jakiś inny sposób zaplanowany przeze mnie wykańczać ten dekolt czy paszki. Ale chodzi mi o to, że jak już mam właśnie tak przeszyte, ściągam tą niteczką i robię tak, żeby ten dekolt miał odpowiedni kształt i długość i dopiero jak już naciągnę czy ustabilizuję tą nitką, to dopiero teraz zakańczam, jak już wiem właśnie na jakiej to ma być szerokości i w ten sposób fastryga spełniła mi zupełnie inną funkcję, czyli tym razem funkcję stabilizującą. I mogę to tak zostawić i dalej wykańczam, a potem fastrygę oczywiście mogę usunąć. No i tutaj w ogóle pokażę, że jak napnę sobie tutaj ten supeł, który zrobiłam na końcu, o, w ten sposób ja go usunę i pociągnę za początek mojej fastrygi, to ona bardzo łatwo mi wychodzi i ona nic mi nie robi z tkaniną. No i jeszcze jedną funkcją, która może spełnić fastrygę, znaczy jedną z wielu, które jeszcze ona może spełniać, ale to są takie podstawowe, to jest zmarszczenie. Oczywiście te marszczenie, są znacznie łatwiejsze sposoby na marszczenie, ale czasami nie chcemy wyciągać maszyny, mamy jakiś malutki kawałeczek do zmarszczenia, to możemy wykonać w ten sposób, że wykonujemy fastrygą przeszycie, na przykład gęstsze lub rzadsze, zależy jak te marszczenie nasze ma wyglądać.
W ten sposób i wtedy możemy wykonać pojedynczą fastrygę lub dwie fastrygi, które są oddalone od siebie odległością na przykład pół centymetra od siebie, czyli jedna i poniżej druga. Ja na razie skupię się tylko na wykonaniu jednej. O. I teraz jak ja pociągnę koniec tej fastrygi tutaj, to zmarszczę ten element, tak? Czyli mogę mniej lub bardziej to zmarszczyć, to też te zmarszczki zależą od tego, jak gęsto zrobiłam tą fastrygę, a jeśli zrobiłabym dwie fastrygi obok siebie, jedna wyżej, druga niżej, to wtedy te zmarszczki byłyby jeszcze bardziej regularne. Oczywiście, tak jak mówię, nie jest to najlepszy sposób na marszczenie, ale jeden ze sposobów wykorzystania fastrygi możemy w ten sposób zrobić, czyli takie podręczne, szybkie, bez użycia maszyny. Czyli takie proste rzeczy, prosty szew ręczny na wiele sposobów możemy wykorzystać. Tak jakby już możemy teraz zacząć ćwiczyć, ucząc się szyć. Od tego warto zacząć, dlatego że ta fastryga naprawdę w wielu sprawach ułatwi nam szycie, pomoże i naprawdę warto się z nią zaprzyjaźnić i szyć. Czyli podsumowując, marszczymy, stabilizujemy, doszywamy lamówki, czyli pomagamy sobie, pomagamy przy podkładaniu wszelkiego rodzaju podłożeń i zszywamy boki lub inne elementy, które musimy ze sobą połączyć wstępnie, a potem dopiero je zszywamy maszyną i wszystko wtedy jest proste i jest większa szansa, że wszystko będzie równe i nic nam się nie przesunie. Także ćwicz fastrygę, zaprzyjaźnij się z nią i wykorzystaj jej dobrodziejstwa. Życzę miłych ćwiczeń i wykorzystania tego świetnego ręcznego ściegu.